Kręcimy listki, kręcimy i spadają. I chmurki na niebie. Jeszcze deszczyku nie było, to mamy chmurkę. Układamy sobie wcześniej ładnie kałuże. Tu jest deszczyk, nie? Właśnie słuchamy, słyszymy dźwięki. I kałuże suszymy. Nawet będzie lepiej niż lizma. I znowu wiaterek. I możemy się bawić, że gdzie indziej liść do góry i spadł. Uwaga, listek na podłodze i spadł. Tam, gdzie nauczyciel pokaże, o tu leci. I chmurki. Tak, żeby nie było nudno, to możemy te liście sobie łapać w różnych miejscach. Teraz ja sobie pośpiewam. Ta, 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 ta. Klap, klap. Ta, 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 ta. Klap, klap. Ta, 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 ta. Klap, klap. Ta, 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 ta. Klap, klap. No i teraz suszymy kałuże. Suszymy kałuże, suszymy kałuże. I teraz, żeby wy zrobiłyście oczywiście wszystko równo, bo wiadomo, ale dzieci te klap, klap to nie zawsze uważają, więc ja robię coś takiego, co ich też powstrzymuje, hamuje ich energię, czyli uwaga, deszczyk może spadać pomału, ale nie do, tak się zatrzyma, nie? No niekiedy się nie zatrzymuje, trzeba dzieci, dzieci to łapią. I uwaga, podnosimy rączki, chmurka, chmurka i kap, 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 kap. Zatrzymują się, nie? Niektórzy już tam na dół. Kap, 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 kap. Kap, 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 kap. Kap, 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 kap.
Już tam ktoś klepie. O, za szybko tam, Stasiu. Kap, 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 kap. Ta, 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 ta. No i teraz machamy, machamy, suszymy chmurki. Albo możemy powiedzieć, że w ogóle chmurka na niebie, dowolność interpretacji. Ja tam robiłam różne rzeczy. Oczywiście też na samym początku, zanim ten deszczyk nie pada, to ja mówię, że jest wietrzyk. Możemy nawet mieć jakieś chusteczki albo jakieś listki, jeżeli dzieci są starszej grupy i zdążą odłożyć potem na deszczyk, to ja albo mówię, kręci wiaterek, kręci, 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 kręci wiaterek, kręci, kręci, klap, klap. Kręcimy wiaterek, kręcimy, klap, klap.